Minecraft, ale mój kolega mi rozkazuje.
Pójdź w górę.
Co, co? O, popatrz, tam jest kowal. Mogę do niego iść?
Jasne.
No i dobra, wchodzimy po itemy. O kurde. No i nice.
To teraz możesz się spalić w tym oto miejscu.
No chyba sobie żartujesz. Dobra, no i możemy sobie budować na spokojnie teraz portal. No i spoko.
Poczekaj, poczekaj, nie robisz tego portalu, zabraniam ci.
Tu wiesz, jak ja mam niby przejść grę nie budując nawet portalu?
Chyba że widzowie zostawią subskrypcję.
Zostawcie suba, żebym mógł przejść grę, jeżeli nie chcecie, żeby on wygrał ze mną ten challenge. To mogę już budować portal?
Buduj, buduj.
Na pewno zostawili, na pewno zostawili.
Zrzuć swoje krzesiwo do lawy.
Tak, dobrze.
I zalej całą lawę.
O, o kurde, ile ja mam pereł, co jest? Dobra, wychodzimy stąd w takim razie.
Stop, stop, stop. Masz się teraz hitnąć, przyjacielu.
Ja nie mogę. No to co? Chyba czas przejść grę już, szkodniku. Let's go!
Jesteś chyba zmęczony. Wiesz co, Pawcik? Po tym, co w poprzednich częściach ci Fraj zrobił, myślę, że jesteś zmęczony, prawda?
No. No, trochę tak, muszę przyznać.
No to proszę bardzo, idziesz teraz spać.
No, chyba sobie żartuję.